Znaczy, sytuacja wyglądała tak w momencie, kiedy doszło do tej awarii tego wału w tym miejscu, tego przepustu i my, i całej tej sytuacji takiej, to my zleciliśmy, podjęliśmy działania przede wszystkim w pierwszej kolejności to, żeby zabezpieczyć tą dziurę, bo no to musimy zrobić do jesieni i to jest, to jest priorytet, tak? Tutaj w tej chwili zostało rozstrzygnięte postępowanie na sporządzenie dokumentacji tej naprawczej tego wału. Wygrała to firma z Poznania, o ile dobrze pamiętam, to w B I P-ie gdzieś wisi. Jest to firma, która zajmuje się budowlami hydrotechnicznymi, więc ma doświadczenie. Eee, kwestia zrobienia tej dokumentacji to jest jakiś koniec sierpnia, później praktycznie wrzesień, październik mamy czas na wykonanie tego. No i tutaj jak już będziemy mieli zna-, będziemy znali kwotę, to będziemy wnioskowali o, o środki, tak, bo tu, tak jak na sesji z, od jednego z radnych e, padło takie stwierdzenie, że możemy już wnioskować. No i to jest pewien problem, ponieważ my nie znamy kwoty i teraz w zależności od tego, jaka to jest kwota, to ja będę prosił o pomoc albo wojewodę, albo ministra, albo premiera, bo tutaj nie możemy tego rozstrzygnąć. Dzisiaj mamy taką sytuację, że w związku z tym, że gdzieś tam mieliśmy takie podejrzenia co do tych wałów, no ta dziura powstała, to zrobiliśmy taką kontrolę dwutorową. Pierwszy mamy chyba osiem czy dziewięć takich przepustów i O P W I K e, została im zlecona kontrola tych przepustów. Kontrola polegała na tym, że oni po prostu pojechał taki pojazd do kamerowania i sprawdzał, jak one wyglądają. No i wstępnie wiemy tak, że przepust, który znajduje się na ulicy Szwedzkiej, jest w fatalnym stanie i on się de facto kwalifikuje już do remontu e, takiego naprawdę poważnego i tutaj O P W I K ma przedstawić nam, może nie tyle O P W I K, e, chociaż może to i oni, technologię naprawy i koszty z tym związane. Przy czym ten przepust, e, doszło tam do pęknięcia tych kręgów i on nie jest drożny w stu procentach. I to jest...
Mowa o tym na Szwedzkiej, tak?
Tak, mowa o tym na Szwedzkiej, gdzie była na przykład kwestia tej kanalizacji, o której wszyscy mówili, Stare Miasto. No to teraz P W I K jak robił to kamerowanie, to jednocześnie czyścili wszystkie przepusty i okazało się, że w niektórych przepustach to po prostu nie były one czyszczone pierwotnie. Zalegał tam nawet jakiś gruz. I ta kanalizacja, no zobaczymy teraz po tym czyszczeniu, jak to będzie wyglądać, ale na, moje, na mój nos to zatykała się dlatego, że nie było drożnych przepustów i wszystkim wywalało. Niekoniecznie tam jest problem z tą kanalizacją. Natomiast mamy ten na Szwedzkiej, który ewidentnie już się kwalifikuje do remontu. I mamy drugi, który jest na wysokości Starego Miasta, to w sumie trzeci już będzie, który ma popękane w pewnym zakresie te kręgi, przy czym one tam się nie obsunęły, nie, ma pełną drożność. I tutaj też O P W I K ma nam przedstawić kalkulację. Jeżeli one są drożne, no to tam jest ta technologia wciskania rur takich P C V w środek uszczelniania i to uważam, że tak byśmy zrobili. No z tym jednym na Szwedzkiej będzie problem. Więc tu już automatycznie pytanie, czy musimy robić to w takim zakresie, że musimy rozbierać konstrukcję wału, wymieniać przepust, czy powiedzmy technologia nam zaproponuje się taką, że bez rozbierania wału, tylko sam przepust będzie remontowany. No ale to już mamy te, te dwa elementy. No i w związku z tym, że mieliśmy takie podejrzenia, to też jest tak, że e, dokonuje się czasowych przeglądów, gwarancyjnych, gwarancyjnych czasowych przeglądów stanu technologicznego wałów. My takich badań nie mieliśmy w przyszłości robionych w całości dotyczących wałów. My e, zleciliśmy te badania do wykonania, to nazywa się ten, ta jednostka O T K Z.
Tak? I oni podlegają pod I M G W, ile dobrze pamiętam. I to jest tak, że my do nich pisaliśmy już chyba zaraz, zaraz na początku roku, że, że musimy mieć takie badania, bo mamy przekazywać te wały Wodom Polskim. E, procedura w tej jednostce wygląda tak, że do nich wszyscy piszą, no i oni później siedzą. A może tu przyjedziemy, może tu przyjedziemy, tych specjalistów jest niewielu. Zapotrzebowanie jest duże, bo de facto tylko oni robią takie przeglądy i nam na odpisali, że przyjadą do nas grupy. Jak doszło do awarii, to napisali, że oni przyjadą szybciej. My jeszcze e, wystąpiliśmy z taką prośbą do nich, z taką ofertą, że my jesteśmy gotowi za to zapłacić. To też myślę, że było argumentem, że my nie chcemy, żeby oni za darmo przyjechali, tylko tam zapłacimy ponad czterdzieści tysięcy złotych kosztowało te badanie. No więc przyjechali, przeprowadzili u nas kontrolę wału i ja powiem Państwu szczerze, że ja tego raportu w całości jeszcze nie czytałem, natomiast jest tam w pewnym, w pewnym miejscu znajduje się stwierdzenie, które mówi wprost, że stan techniczny wału zagraża bezpieczeństwu mieszkańców. Jest taki zapis. Generalnie nie jest to związane z tym, że on się jakoś obsunął specjalnie czy coś, tylko oni zrobili badania takie wgłębne tego wału i okazuje się, że ten taka powiedzmy zagęszczona konstrukcja wału to była tam do siedemdziesiątego dziewiątego roku do jednej trzeciej wysokości e, zrobiona. Natomiast dwie trzecie praktycznie wału to jest usypane z piasku i tam jest brak zagęszczenia. Oczywiście ten wał się nie rozsypie, natomiast nie jest on wykonany powiedzmy tak, jak się wykonuje obecnie według aktualnych przepisów te wały. I e, oni ten raport uzupełniają, powinniśmy go w przeciągu tygodnia uzyskać, ja go przekażę później radnym. I chcę na tej podstawie zlecić też wykonanie dokumentacji projektowej dotyczącej, nie wiem jak to nazwać, czy remontu tego wału, czy, czy właściwego jego zagęszczenia, bo to też są dwie technologie. Technologia droższa mówi o tym, że trzeba było zdejmować dwie trzecie wysokości wału, usypywać na nowo. Natomiast też z tych naszych informacji, które my zasięgnęliśmy, wynika, że są technologie, które mówią wprost na zasadzie upuszczania jakichś pali czy zagęszczenia tego, co jest, powiedzmy, bez rozbierania całości. No byłoby to tańsze. Tak teraz jak nam ktoś to oszacuje, to tutaj dopiero zakładam, że jak te przepusty będziemy mieli zliczone, to poprosimy wojewodę, no ale jeżeli wyjdzie nam cały pięciokilometrowy odcinek wału do zrobienia na nowo, to tutaj myślę, że będziemy prosić wtedy władze centralne o wsparcie finansowe, bo to będzie bardzo duża inwestycja, którą de facto musimy zrobić. No. I tak wygląda temat z wałami, więc ja myślę, że przepusty to już w tym roku, to jest ten priorytet, natomiast sam wał, jak będzie dokładnie wyliczona technologia, no,
Czyli o kosztach naprawy tego y, odcinka, który się zawalił, jeszcze też nie możemy mówić.
różne kwoty nam padały, od dwustu pięćdziesięciu do miliona złotych. I teraz w zależności od technologii i tego, co zostanie, jaka technologia naprawy zostanie e, wskazana.
Mhm.
Natomiast tutaj, żeby naprawić to, co w tej chwili jest, to, to po prostu trzeba rozebrać wszystko do spodu, zrobić tam zagęszczenie od dołu betonowe, tak jak my żeśmy rozmawiali. To musi być po prostu sucha śluza, bo nie w wodzie. Sucha śluza, zagęszczenie betonowe, na to dopiero rura i no, naprawa jest dosyć poważna. I teraz też e, to wynika z tego, że tych firm, które wykonują takie naprawy, nie jest dużo. I one też wykorzystują sytuację, no akurat u nas sytuacja specyficzna. Mogą nam zaproponować tyle, mogą nam zaproponować mniej. Rozmawiałem też z Wodami Polskimi o tym, czy oni by w swoim zakresie nie znaleźli jakichś środków na refinansowanie tej naprawy.